Witam Państwa serdecznie. Spotykamy się tradycyjnie dwa razy w roku przy grobie księdza Gurgacza i jego towarzyszy. Niedługo, mam nadzieję, powstanie pomnik, popiersie w Parku Jordana. Dzięki staraniom środowisk patriotycznych, na których czele stoi w tych działaniach pan Cholewa. Wszyscy go znamy, ponieważ zawsze nam tutaj towarzyszy wiernie, tak i inne organizacje i inni patrioci, którzy tutaj się spotykają. To spotkanie dzisiaj jest spotkaniem modlitewnym w rocznicę śmierci, sześćdziesiątą czwartą rocznicę śmierci księdza Władysława Gurgacza, podporucznika Stefana Balickiego i starszego sierżanta Szajny. Rozpoczniemy to spotkanie modlitwą. Bardzo proszę. Módlmy się za zamordowanych przez Służbę Bezpieczeństwa w dniu czternastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku księdza Władysława Gurgacza, pseudonim Sem, podporucznika Stefana Balickiego, pseudonim Bylina, starszego sierżanta Stanisława Szajny, pseudonim Orzeł. Módlmy się za wszystkich, którzy zginęli w obronie Boga i Ojczyzny, zgładzeni przez komunistycznych zbrodniarzy. Panie, przyjmij ich do swojej chwały. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę naszej naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Dziękuję Państwu. Proszę o złożenie wiązanek, zapalenie zniczy i bardzo proszę. Wiązanka od Solidarnych dwa tysiące dziesięć. Pan Kazimierz Cholewa, wiązanka od Towarzystwa Parku imieniem Henryka, Henryka Jordana. Wiązanka, którą składa pani doktor Zuzanna Kurtyka. Bardzo proszę pozostałych uczestników tego spotkania. Pani Zuzanno, serdecznie dziękujemy za to, że Pani nam ciągle towarzyszy, zawsze, niezmiennie. Bardzo proszę Pani Zuzanno, kilka słów. Strasznie się cieszymy, że Pani jest z nami. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo za tak miłe słowa. Proszę Państwa, ja ostatnio dużo mówiłam. Im więcej słów, a mniej czynów, tym gorzej. W związku z tym chciałam tylko bardzo krótko powiedzieć, że mam nadzieję, że doczekam i wy doczekacie dnia, w którym ksiądz Gurgacz zostanie błogosławiony. I mam nadzieję, że doczekamy też dnia, kiedy nie będziemy się tutaj na cmentarzu spotykać, tylko jego doczesne szczątki spoczną godnie w kryptach któregoś z wielkich krakowskich kościołów. A jego towarzysze broni znajdą godne miejsce na cmentarzu wojskowym, łącznie z oddanymi im honorami, na jakie zasługują. Bo nie chodzi tu o to, jak bardzo skromni byli za życia. Nie chodzi tu o to również, że po śmierci jesteśmy równi. To są rzeczy oczywiste. Ale chodzi o to, jak my, potomkowie tych ludzi, oceniamy ich czyn.
I jaki hołd im oddajemy i co znaczy dla nas to, co oni zrobili. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Panie Kazimierzu, bardzo Pana proszę o przekazanie nam kilku słów na temat księdza Gurgacza, a przede wszystkim na temat tych planów, które już niedługo, mam nadzieję, się będą zrealizowane, ziszczą się.
Że czternastego września dwa tysiące czternastego roku zbiegają się te właśnie daty. W tym właśnie roku będzie setna rocznica urodzin księdza Władysława Gurgacza, jak również sześćdziesiąta piąta rocznica jego śmierci i zamordowania go na Montelupich, więc mam nadzieję, że w tą niedzielę właśnie czternastego września za rok spotkamy się w Parku Jordana na mszy świętej i odsłonięciu pomnika tego wielkiego Polaka, żołnierza wyklętego.
Serdecznie dziękuję, Panie Kazimierzu. Cieszymy się niezmiernie, że jest Pan z nami. My jesteśmy z Panem. To jest bardzo dobry znak. Proszę Państwa, żeby przybliżyć postać kapelana podziemia, księdza Władysława Gurgacza, przytoczę tu słowa księdza Gurgacza, jakie wypowiedział na sali Rejonowego Sądu Wojewódzkiego w Krakowie na ulicy Senackiej. Jest to znamienne. Tekst otrzymałem tu od jednej z pań patriotek, które tutaj też uczestniczą w tym spotkaniu. Jako kapłan i jako Polak jestem niewinny. Nie żałuję tego, co uczyniłem. Pozwolę się mianować przedstawicielem dwudziestu dwóch milionów Polaków, którzy to samo czują i myślą, co ja. Jako kapelan organizacji starałem się wpływać na młodych i powstrzymywać ich od niepotrzebnego rozlewu krwi. Zdawałem sobie sprawę z tego, co robię i co mi grozi, gdy mnie schwytacie. Na śmierć pójdę chętnie. Cóż to jest zresztą śmierć? To tylko przejście z jednego życia w drugie. A przy tym wierzę, że każda kropla krwi niewinnie przelanej zrodzi tysiące waszych przeciwników i obróci się wam na zgubę. Proszę, Wysoki Sąd, by nas, skazanych na śmierć, wyprowadzano na egzekucję razem. Z większością tutaj zebranych na sali i wraz z dwudziestoma dwoma milionami Polaków wołam do Ciebie. Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. W zakonie byłem dobrym zakonnikiem i w organizacji byłem dobrym kapłanem. A teraz bądź mi sędzią, o Boże, i rozsądź sprawę moją. Te słowa po prostu przybliżają nam tę sytuację.
które trudno sobie wyobrazić, ale łatwiej jest nam teraz uczynić jakiekolwiek poświęcenie, żeby pamięć o tych bohaterach zachować na zawsze i być dumnym, że to nasi rodacy oddali życie za wolność, za naszą ojczyznę.
Pamięci księdza Władysława Gurgacza. Ojciec Sem. Attritus pro Deo et Patria. To nie jest wiersz. Co jakiś czas przychodzi człowiek, patrzy i widzi, świadczy niezłomnie nawet po śmierć. Brał na poważnie modlitwę, wiarę, ryngraf sutanny, sztandar honoru. Za grzechy ojczyzny mojej przepraszam Cię, Panie, i błagam zarazem gorąco, byś przyjąć raczył całkowitą ofiarę z życia mojego.
W najgorszą zamieć odnalazł drogę na rozesłanie. Posłyszał: idź! Padły li wtedy słowa. Kapelan Polski podziemnej przydawał wiary, zbroił w różaniec ufności, tarczę, modlitwę i miecz. Było pojmanie, fałszywy proces, lżenie, ciemnica, kaźń i konanie. A tu już jesień. Ptaki szykują się do odlotu. Tak chciałbym odlecieć do lepszej, słonecznej ojczyzny. Na śmierć pójdę chętnie. Cóż to zresztą jest śmierć? Judica me Deus et discerne causam meam. Na mogile stuła przestrzelona krwią, w brzozowym psalmie przygarbiony krzyż. To nie jest wiersz. Są ludzie, o których starcza mówić szeptem, którzy niczym płomień, co zawstydza pieśń.
Serdecznie dziękuję Pani Sławo. Dziękuję Pani. Pan Basiaga?
Dzień dobry Państwu. No cóż, powiem, opowiem o mszy ostatniej na Łabowskiej Hali, która się odbyła tydzień temu. Przybyło bardzo dużo ludzi, bardzo dopisała pogoda, około dziesięciu kapłanów i dowiedzieliśmy się o bardzo, do, bardzo dobrą informację nam przekazał pan prezes Choleba o tym, że za rok będzie popiersie w parku Henryka Jordana. No i <clears throat> zapraszam Państwa również za rok na Łabowską Halę, która się odbędzie szóstego, szóstego września o godzinie jedenastej jak zwykle. Dziękuję bardzo.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Kochani Polacy, bracia i siostry rodacy, powiem wam jeden ze swych utworów, który jakże mocno nawiązuje do tej uroczystości. Krzyż Katyński. I mścił się czerwony szatan na polskich panach oficerach za tysiąc dziewięćset dwudziesty, za cud nad Wisłą, strzelając z bliska w tył każdej polskiej głowy, jak gdyby chcieli w nich zabić wiarę, nadzieję i miłość. Jak gdyby chcieli w nich zabić Boga i honor wraz z naszą ojczyzną. Dwadzieścia dwa tysiące polskich oficerów. Kwiat polskiej inteligencji, korzenie patriotyzmu, aż pękło coś tam w niebiosach przy ich morderstwie ostatnim. A Bóg, co widział, palcem na niebie wypisał. Ostaszków, Miednoje, Mińsk, Twer, Bykownia i Katyń. W dołach Katynia przestrzelone czaszki i serca rozerwane bólem bezsilności. Słowiańskie, polskie dusze śladami przeszłości wzlatują jak do Polski, do kraju wieczności. A Bóg im błogosławił w ich bezlitosnej męce i rozplątywał drut kolczasty, którym wiązano polskie, niewinne, czyste żołnierskie ręce. A Bóg im błogosławił i rozplątywał drut kolczasty, którym wiązano polskie niewinne, czyste żołnierskie ręce. Śpijcie w pokoju Chrystusa. Pamiętamy o was, rodacy. Pamiętamy o was, bracia i siostry, bo naród, który straci pamięć, zginie. Naród, który straci pamięć, zginie bezpowrotnie.
Naszym bohaterom chcę Państwu, organizatorom i Państwu za obecność serdecznie podziękować. To dobrze, że pamięć czcicie o tych, którym się ta pamięć na całe pokolenia należy.
Serdecznie dziękujemy.
Szczęść Wam Boże.
Dziękujemy bardzo.